Hej, hej, witam Was serdecznie. Bardzo długo mnie nie było, ale dużo, dużo miałam spraw do załatwienia. Zresztą podejrzewam, że każdy z nas ma sporo w życiu różnych spraw i ten czas szybko ucieka. Ja tak postanowiłam w końcu nakręcić ten film, jak kamperek wygląda po remoncie. I zaraz Wam tutaj będę wszystko pokazywać po kolei. W tej chwili mniejsze pokrowce już widzieliście. Doszły takie poduszeczki. W tej chwili co się zmieniło? Nie wiem, czy to pokażę. Tu jest teraz moje łóżko. Ono jest na stałe. Jedynie ściągam stolik. Do tego musiała się zmienić noga, która się składała na płasko. Wtedy mniej miejsca mi zajmuje. Została też mi uszyta taka zasłona. To jest zasłona tak na szybkiego. Jeżeli chcę jakby się troszeczkę odsłonić, żeby nikt postronny mnie nie widział. Ona w tej chwili wisi w powietrzu, ponieważ tam wycieraczki są mokre, ale ona jest na tyle długa, żeby w całości ładnie zasłonić fotel. Także fotel obracany jest dodatkowo jako miejsce do siedzenia. Doszły też mi w tym roku doniczuszki. Dziękuję Ci, Kamilu. Jak widzicie, w kwiatki jeszcze są w nich, chociaż już dzisiaj zaraz po filmie je wyciągam. Parę już musiałam wyciągnąć. A tutaj wyciągnęłam. Jest ich razem jedenaście takich mam doniczek na kwiatki, miejsca i one w czasie jazdy w ogóle nie wylatują. Zmieniło się też łóżko Amelii. Jest tutaj takie łóżko, gdzie można podnieść, są szczebelki i tutaj, teraz nie będę się siłować, ale tu się podnosi do góry i w tym momencie można tam sobie ładnie posprzątać, wyczyścić. Mam też taką ładną biblioteczkę tutaj na książki do samego dołu. I tu najważniejsze takie miejsce, stanowisko dla Amelii. Kupiła sobie też taki fotel. On jest trochę wciskany, więc o.
Widzicie, ma taki fotel do biurka, który jest przymocowany w czasie jazdy. Tu ma wysuwane dodatkowo książki, które czy jakiś dokument, laptopy przyczepiam, żeby w czasie jazdy nie wypadły. Tu ma teraz takie miejsce koszyczki na półeczce, która doszła. Tu kiedyś była skrzynia z łóżkiem. W tej chwili jest towar do wywiezienia, ale tak właśnie wyglądają miejsc-, miejsce zajęte przez Amelkę. W sumie jak tu się tak pokażę, wsunie ten fotel do końca, on tak mocno jest wciśnięty, ale jeszcze zabezpieczam go pasem. Doszły tutaj mi szafeczki, które w czasie jazdy nie wylatują, ale jest w planach y, zamontować takie gumeczki jak na książki. Doszły mi zasłonki, firaneczki, które tu dodatkowo taka mata izolacyjna na okno, czyli trzeba ściągnąć wtedy zasłonkę i rzepami przyczepić matę izolacyjną. Zmieniła się też podłoga. W tej chwili nie ma tutaj paneli. O, mamy tutaj legowisko pod łóżkiem dla psa, czyli mamy łóżko piętrowe. Dywanik doszedł, ponieważ raz, że ciepło dawał, ale kółka też sprawiały, że podłoga ta gumowa się odciskała, więc w tej chwili nie ma takich śladów. Amelka zadowolona na te żabki, jeżyki. Jest cieplutko też, powiem Wam. No i najważniejsza lodówka na dwieście trzydzieści działa. W tej chwili też mimo zimy chodzi. Jest oczywiście, no niestety pusta, bo nie podróżujemy za wiele. A powiem dlaczego. Takie zamknięcie lodówki, zabezpieczenie przed otwarciem się. Można kupić je na Allegro. Co tu jeszcze się zmieniło? Zmieniła się zasłonka. To razem z Amelką na przemian malowaliśmy, bo było to brązowe. Postanowiliśmy sobie pomalować na zielono i taka zasłoneczka moskitera na muchy.
Z takim wzorkiem. Tu przy lodówce w tej chwili jest taka szafeczka. No i jak widzicie, stare panele tu zostały. No i tu Kamil mi zrobił dodatkowe miejsce na blat. Ale będę zaraz musiała, czyli odłożyć, żeby to złożyć. I tu jak wiecie, jest zlew, kuchenka, więc jest sporo miejsca. Pozostałe rzeczy się nie zmieniły. Moja córeczka też zaczęła malować, więc jak widzicie, jej artystyczne obrazy wiszą w kamperze. Jeszcze jest miejsca sporo, żeby powiesić. Co się jeszcze zmieniło? Przeniesione zostało Webasto w to miejsce tutaj pod szafę. Do pomalowania jest tylko jeszcze zasłona, bo tutaj taka płyta, którą zamykam i tego nie widać. I boiler na wodę, który podgrzewa w czasie chodzenia wodę Webasto lub na dwieście trzydzieści, jak mam nadwyżkę prądu. Jak widzicie, sporo zmian, dużo to było pracy. Przede wszystkim najbardziej jestem zadowolona z biureczka, z półeczki na książki dla Amelii. Sufit też został pomalowany. Nie ma y, pleśni, wszystko zostało wyczyszczone. Zostały też takie ozdoby tutaj umocowane. Teraz może z bliska je pokażę, jak to wygląda. O, coś takiego. To wszystko jest przymocowane na rzep, że jak się zakurzy, ja sobie to wszystko ściągam, przepłuczę i mam. E, zaraz, zaraz złożę, bo nie chcę jakby nagrywać kilku filmów, e, więc filmuję je, za jednym zamachem. Moja księżniczka, jak widzicie. A tu złożę właśnie teraz e, o, ten blat dodatkowy, już Wam pokazuję, już jest złożony. I tutaj jest blat. Do tego sporo zostało mi uszytych takich torebeczek, pojemniczków na takie drobiazgi. Tu mam, tu na różne kable, żeby te drobiazgi chować i żeby się nie gubiły.
Czemu tak mnie długo nie było? Zaraz Wam wszystko opowiem. Ponieważ jak skończyłam tak troszeczkę pod koniec grudnia remont, urządzanie, malowanie. A, widzicie, jeszcze najważniejsze, bo już niestety moja panienka rośnie i żeby tak pokazać, tutaj ma iść taki pręt od szafy do, do półki, po to, żeby powiesić taką na razie jeszcze o, zasłonkę dwustronną i tam będzie wtedy przebieralnia, czyli jak będzie się chciała Amelka przebrać ciuszki czy w strój kąpielowy, to nie musi wchodzić do łazienki, tylko ma sporo miejsca, ma gdzie te ciuchy odłożyć i jest przede wszystkim luźniej. Dobra, wracamy, bo tak trochę przeskakuję z tematu na temat. Już ustawiam, o, kamerę, ale z tej strony trzeba było ustawić. Dlaczego nas tak długo nie było? Ponieważ pod koniec września, kiedy już powoli, powoli tak myślałam, że się będziemy pakować, szykować do podróży, zapadła decyzja. Amelka podjęła decyzję iść do szkoły stacjonarnie. Więc spełniła mi marzenie. Chciała już jakby poznać koleżanki, iść w kolejny etap swojego życia. Ja jej na to pozwoliłam, ponieważ jeżeli się sparzy kiedyś na szkole, to wrócimy sobie z powrotem do podróży, a jak nie, no to teraz tylko tak jak wy, w weekendy, ferie, święta, <laughs> wakacje i nic więcej. Gdzieś może uda mi się czasami wyskoczyć samemu, ale zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Uff, czas dlatego mnie tak gonił, bo jak pod koniec września zapisałam Amelkę, to wszystko, cała dokumentacja, cała zajęcia pozalekcyjne, czyli konie, jiu-jitsu, artystyczne zajęcia, jeszcze jakieś inne sprawy, to wszystko mi zajęło czasu. Później było zimno. Stwierdziłam, że jeszcze nie czas. No troszeczkę kwiatki mi tu już zmarzły, więc niektóre już zostały zabrane, ale liczyłam, że wam <laughs> je pokażę, jak jedenaście tu kwiatków sobie jest. No trudno. Są już w domku. Za chwilę pozostałe, tak jak mówiłam wcześniej, <laughs> wylądują też w domku. Ale jak już mogłam nakręcić ten film, postanowiłam się jeszcze zabrać za jedną rzecz, dokończyć coś, co rozpoczęłam, kiedy przyjechałam do Polski, a nie miałam czasu tego zakończyć i właśnie zaraz Wam pokażę.
Więc mam nadzieję, że jakieś małe napięcie, ale ja jestem z tego tak szczęśliwa, że nic. Więc teraz, jak to się mówi, Amelka ma inne życie, ja też jakby troszeczkę koło domu, więc załatwiam, organizuję nasze wspólne y, przyszłe wyjazdy. Y, regulator, jak widzieliście, był w tej chwili. Mam drugi regulator na trzydzieści watów, ten jest na pięćdziesiąt. pięćdziesiątka jest podłączona do dwóch legu, regul, paneli, przepraszam, a trzydziestka jest podłączona pod jeden panel. Mam w tej chwili trzy panele, razem jest na dachu ponad kilowat paneli. Mam nadzieję, że tego prądu mi wystarczy, chociaż może się okazać, że panele nie wyrabiają, raczej nie panele, akumulatory nie wyrabiają, więc muszę powoli jakby zbierać na jakieś porządne akumulatory o dużej pojemności, żeby mieć sporo zapasu na gotowanie, bo jak wiecie, ja przeszłam w większości na prąd. Na gaz mam tylko i wyłącznie kuchenkę w ramach rezerwacji, jakby nie było prądu, zabrakło, czyli jakąś wodę podgrzać, a tak mam czajniki, różne podgrzewacze, yy, mam kuchenkę indukcyjną, jednopalnikową, znaczy nie, indukcję, indukcji się pozbyłam, yy, ponieważ ona zużywała, miała dwa tysiące kilowatów, a w tej chwili mam kupioną kuchenkę elektryczną jednopalnikową, która ma tysiąc watów, więc łatwiej jest podgrzewać, gotować, jak jest nadwyżka prądu, kiedy mam akumulatory razem dwieście dwadzieścia pięć kilo, raczej amperogodzin, tak? Chyba. Nie, teraz to już nie jestem pewna, ale mężczyźni to mnie poprawią. W każdym razie, a to o, jeszcze pokażę, ma takie też biureczko przy biurku swoim na długopisiki. Może inaczej, bliżej, bo tak z daleka nie widać. O, tu ma swoje miejsce, doszły gniazdka, które Amelka potrzebuje, jakby podłączyła sprzęt jakiś elektroniczny i musi mieć przy biurku, żebyśmy nie ciągnęli to wszystko przez kampera. No to dobra, czas pokazać Wam to, co jest najważniejsze, dlaczego prawie y, dwa tygodnie czekałam na to, żeby nakręcić ten film. W tej chwili, w związku z tym, że jest zimno, to tak trochę wychodzę inaczej niż y, zawsze, bo ta zasłonka normalnie se wisi, ale nie chcę mieć problemu. Czas na zmianę Jak to się mówi, obuwia, bo niestety na dworze zimno. Już zaraz wychodzę. I teraz jest w tej chwili żółta tablica. Jak widzicie, ja już mam auto zabytkowe. A dzisiaj byłam zmienić ubezpieczenie, żeby się wszystko zgadzało. Proszę bardzo. Auto niestety brudne. Jeździmy. Teraz w tej chwili kamper y, pracuje jak auto miejskie, ponieważ moja osobówka się popsuła. Cztery miesiące już jest naprawiana i nie wiem, jutro jadę zobaczyć co i jak. Więc kamper pracuje jak osobówka, codziennie odwozi Amelę na zajęcia oraz do szkoły. Odbieram ją, więc mam nadzieję, że powoli ogarnę się na tyle, żeby zacząć robić filmiki, które z poprzednich podróży, których jeszcze nie oglądaliście. Wiem, że są przeciwnicy i zwolennicy tego, żeby filmować aktualną podróż, no ale nie ma tej podróży aktualnej, więc wszystkie filmiki będą z poprzednich, z Polski i z Bałkanów dalej, bo nie wszystkie jeszcze filmiki wstawiłam. Więc fajnie, jak jesteś jeszcze na moim kanale, nie opuściłeś mojego kanału, czekałeś na mój film. Bardzo Ci jestem za to wdzięczna. Ci, co się nie doczekali, nie chcieli czekać, no trudno. Takie jest życie. Yy, Są, jest tak mnóstwo kanałów, że wcale się nie dziwię, że przeszliście i was znudziło czekanie. Nie obiecuję, kiedy będą kolejne filmy, ale postaram się jakoś to wszystko zacząć ogarniać. Może chociaż jeden film w tygodniu z poprzedniej podróży. Więc do usłyszenia i życzę Wam naprawdę wspaniałych podróży. Jeżeli macie jakieś pojazdy, plany, może napiszcie, jakie macie plany na Sylwestra, bo ja próbowałam zorganizować zlot, ale troszeczkę nie wyszło, więc z Amelką pojedziemy sobie w, gdzieś i spędzimy jakoś czas w tego Sylwestra. Więc do usłyszenia. Pa, pa.